Pierwsze pytanie dotyczące schematów hydraulicznych. Narysowaliśmy sobie tutaj kilka przykładów takich podstawowych i za chwileczkę razem z Adamem omówimy sobie takie podstawowe. Pierwszy układ jest to układ bezpośredni, a więc nie ma tutaj bufora, nie ma tutaj jakichś bardzo dużo dodatkowych elementów. Drugi układ jest to układ z buforem na powrocie. Z kolei trzeci układ trójrurowy, myślę taki najmniej popularny, o którym też chcielibyśmy kilka słów powiedzieć. No i czwarty układ, ten na samym dole, ten wydaje mi się najbardziej popularny. Jest to układ równoległy. Powiemy sobie o ich zaletach, być może o jakichś wadach. E, Powiesz, które ty stosujesz, gdzie można takie stosować. E, Damy Państwu odpowiednią dawkę wiedzy, jak to w Panasonic Akademii, jak to powinno być w prawdziwej akademii, no a Państwo sobie gdzieś tam swoje wnioski też wyciągniecie lub oprzecie na tej naszej wiedzy. Zatem Adam, pierwszy układ bezpośredni. Kiedy możemy, kiedy nie możemy stosować?
Układ bezpośredni. Stosować możemy przede wszystkim wtedy, kiedy mamy odpowiedni zład wody do danej mocy pompy, tak? Czyli powiedzmy trzydzieści litrów, pięćdziesiąt lub sto litrów, w zależności od mocy pompy to trzeba sprawdzić. Jeżeli mamy odpowiedni zład wody, to możemy podchodzić do takiego schematu. Dodatkowo jeszcze musimy sprawdzić średnicę, czy średnice, które doprowadzają nam tą wodę kotłową do grzejników, czy też podłogówki, mają
Są zgodne z naszymi wytycznymi, tak. Czy będziemy w stanie osiągnąć przepływ?
odpowiedni przepływ, tak? Więc e, taki schemat jest najbardziej wydajny ekonomicznie dla pompy ciepła. E, działa nam pełna regulacja delty, e, dlatego że cały przepływ e, wody jest realizowany za pomocą pompy obiegowej wbudowanej w pompie ciepła, która reaguje e, szybko na e, zmieniającą się deltę.
No właśnie, dlaczego?
E, mamy odpowiednią ilość wody, która nie jest nigdzie ani podmieszana, ani nie, nie, no, nie jest podmieszana generalnie, tak? Więc jest to najekonomiczniejsze rozwiązanie. Stosujemy takie układy e, wtedy, kiedy mamy właśnie cały dom w podłogówce, cały grzejnik.
Właśnie chciałem zapytać, czy to bardziej nowe budownictwo, czy, czy da się to na przykład zastosować w starych budynkach?
E, da się to zastosować w starych budynkach, ale nie często, tak? E, bo trzymają nas właśnie te średnice i trzyma nas ten zład wody, więc e, e, no,
A mógłbyś wskazać, że tak się pociągnę za język, mógłbyś wskazać, który z tych czterech układów, schematów byłby raczej rekomendowany albo możliwy do zastosowania w, no, w starym budownictwie, jakiejś termomodernizacji?
no w termomodernizacji to tak naprawdę na pewno te dwa układy, tak, trójrurowy i równolegle. To są, to są dwa układy, które przy termomodernizacji na pewno zawsze się nam sprawdzą.
Mhm. Zwróćcie, drodzy Państwo, uwagę, to jest bardzo ideowy schemat, też może wyjaśnimy po lewej stronie pompa ciepła, pompka obiegowa wbudowana. Myślę, że Ty na pewno o tym wiesz, ale, ale być może nasi widzowie nie. Pompka obiegowa wewnątrz urządzenia Panasonic jest marki Panasonic. To e, jesteśmy również tutaj producentem tego, mm, tego elementu. Jest to o tyle ważne, że wykres wydajności tej pompy jest bardzo korzystny, nazwałbym to, w stosowaniu właśnie takiego układu. I to dzięki tej wydajnej pompie my w ogóle możemy myśleć o tego typu układzie.
Tak, tak, spokojnie wbudowana pompa obiegową, no trzysta metrów kwadratowych podłogówki to bez najmniejszego problemu wyciągamy. Większe odległości czterysta.
Zależy się, która pompa, nie? Bo każda pompa tak. potrzebuje większy przepływ, ale radzi sobie z bardzo dużymi oporami, dlatego tutaj nie boimy się tych schematów kompletnie, jest ich naprawdę bardzo sporo zamontowanych.
Tak. Tak.
Natomiast wracając jeszcze tutaj do dodatkowych elementów, zwróćcie uwagę, tutaj w tych dwóch ostatnich schematach jest dodatkowa pompka obiegowa. Oczywiście tutaj w formie takiej wężownicy pokazaliśmy sobie odbiornik ciepła, patrz, nie, podłogówka. No i tutaj na niebiesko bądź na, na, na czerwono e, buforę, więc ten coś, co zapewni nam na pewno minimalny zład. I teraz właśnie ten minimalny zład. Pytanie do Ciebie podstawowe. Jeżeli mam tutaj podłogówkę, powiedzmy to nowe budownictwo, możemy się tego gdzieś tam na chwilę obecną na potrzeby materiału złapać. Co by było, gdybym miał tutaj jakieś sterowanie, czyli głowicę?
No,
Że mógłbym odciąć jakby cały ten rozdzielacz.
no to przy głowicach już ten schemat w ogóle jest niedopuszczalny. Tak? Ten schemat jest tylko wtedy, kiedy nie mamy żadnych głowic termostatycznych, żadnych siłowników. Musi być układ w stu procentach otwarty. Ten układ nadaje się tylko do stu procent otwartego e, górnego źródła, czyli grzejniki czy e, podłogówka. Tak? Jeżeli ja bym taki układ zamontował u klienta z grzejnikami, to obowiązkowo zdejmuję termostaty.
No właśnie, jaka może być, jaka może być, jaki może być problem?
Problem będzie taki, że gdy zamknie się za duża ilość e, głowic, e, no to po prostu wyrzuci w końcu błędem przepływu, e, a nawet jeżeli...
Tak naprawdę, drodzy Państwo, co się stanie? My przestajemy mieć tutaj przepływ, a więc ta linia przestaje być ciągła.
Przepływ, tak.
Tutaj nie ma zachowanego obwodu zamkniętego i co się dzieje? No wpada urządzenie w błąd, w skrajnym przypadku może nastąpić usterka, dlatego to jest niezwykle ważne, aby mieć świadomość, jak to sterowanie będzie wyglądało e, tak naprawdę już w tym efekcie końcowym, bo często gęsto się zdarza tak, że ktoś mówi, że a nie będzie tam żadnego sterowania, nie? Nie będzie tych głowic, a potem mówi, a szwagier robi automatykę i powiedział, że to się jednak opłaca, to może zróbmy, nie? Więc układ bezpośredni nie ma żadnych głowic lub są one zawsze otwarte. To jest absolutny, absolutne minimum, absolutne wymaganie dotyczące tego, tego schematu.
Dokładnie, dokładnie tak. Mamy drugi schemat z buforem na powrocie.
E, Bufor na powrocie zakładamy tak naprawdę w kilku celach, tak? Pierwszy cel to jest wtedy, kiedy mamy zbyt mały zład wody, czyli mamy mało grzejników o małej pojemności wodnej, pompę na przykład dziewięciokilowatową, potrzebujemy minimum te pięćdziesiąt litrów wody, fajnie by było, żeby było około stu litrów, żeby optymalnie to działało i w tym momencie dajemy taki bufor właśnie na powrocie.
Żeby zachować minimalny zład. A teraz celowo nie, nie, nie dodaliśmy tutaj pewnego elementu, które to wprawione oko instalatorskie na pewno zauważy. Co byśmy, co by, co by się działo w sytuacji, gdyby tutaj było to sterowanie?
No, mamy dokładnie efekt tego, co u góry, tak?
Przerwanej linii.
W przerwanej linii błąd e, przepływu wody i w najlepszym wypadku pompa się wyłączy i przestanie nam grzać. I tutaj trzeba dołożyć dodatkowy element. Tak naprawdę ten element warto, warto dokładać zawsze, zawsze kiedy są grzejniki, jest termostat, no i zawsze kiedy klient myśli o siłownikach przy rozdzielaczach podłogówki, tak?
Adam, jakbym cię mógł poprosić w takim razie o dorysowanie tutaj tego elementu, którego brakuje, który byłby nam potrzebny, żeby to, żeby to, żeby to działało. Mówię, że zawsze z plastyki miałeś piątkę, więc myślę, że to szybko, szybko pójdzie.
Tak, tak. Czyli mamy zawór nadmiarowo upustowy,
W tym miejscu zacznę sobie.
tak, który trzeba a, dobrze wyregulować. To jest też ważne, żeby na etapie instalacji już podpalonej dobrze e, wyregulować. Co on nam daje? Daje nam to, że w momencie, kiedy my tutaj w tym miejscu przerwiemy sobie, e, przerwiemy sobie obieg, tak, czyli zamkną się wszystkie siłowniki, to woda nam skróci obieg i poleci przez bufor do pompy ciepła. Mamy zachowany zład wody, bo mamy bufor, tak? Więc pompa bez problemu zrobi defrost, bez problemu będzie pracować, nie będzie taktować, bo czy...
To jest takim zabezpieczeniem, jak, jak nie mam przepływu, to ja, słuchajcie, taki trochę jak na, na lotnisku gościu, który puszcza, puszcza samoloty. Słuchajcie, tutaj skręcajcie, tutaj tędy płyniemy i wracamy i wtedy nam się ten cykl zamyka. Ale to jest tylko pod warunkiem, że nie mamy faktycznie przepływu na, na odbiornikach.
Tak, tak. Więc jeżeli tylko jest poprawnie wyregulowany zawór, woda przez niego przepływa tylko wtedy, kiedy się tutaj pozamyka większość pętli. Tak, on tak naprawdę powinien zacząć gdzieś przy jednej otwartej pętli, już powinien część wody puszczać sobie przez zawór i zabezpieczyć nam poprawną pracę pompy ciepła i na grzaniu, i na defroście.
Czyli to można powiedzieć, że to trochę nawet niezależnie od tego, czy to będzie nowy budynek, czy stary. Jeżeli nas puszczają tylko opory hydrauliczne, średnice, to to jesteśmy w stanie zastosować.
Tak, to, to jesteśmy w stanie ten schemat zastosować zarówno w nowych, jak i starych budynkach, ale też tutaj trzeba pamiętać o średnicach przewodu. To, co było to w tych dwóch przypadkach, że tak naprawdę średnica nas do końca nie interesuje i czy będzie ta, te rurki będą za małe, tutaj te układy sobie poradzą. W tych dwóch układach średnica jest bardzo, bardzo ważna, żeby była ona odpowiednio duża do odpowiedniej mocy pompy.
No i teraz tym samym przechodzimy do, do schematu numer trzy, czyli tego trójrurowego. Nawet się tak zbiegło, widzisz.
Tak. Tak, tak. Układ trójrurowy. Układ, który jest bezpieczny już zarówno dla pompy ciepła, dla instalatora i dla samej instalacji, która z jakichś powodów nam nie spełnia norm dla tych dwóch schematów. Czyli mamy tą średnicę przewodów za, za małą, albo na przykład też, gdy potrzebujemy tutaj znacznie większych przepływów, bo na przykład mamy, nie wiem, cztery rozdzielacze po dziesięć pętli i pompa wbudowana miałaby zbyt mały przepływ. W tym momencie instalujemy taką dodatkową pompkę stało, e, stałoobrotową, która nam zapewni stały przepływ. Co nam daje, co nam daje taki układ?
Mam wrażenie, że tutaj po prostu ten element jakby został zastąpiony, nie wiem, tą rurką. Jakbyś mógł wyjaśnić, o co, o co chodzi.
Ponie, tak, poniekąd tak. Chodzi o to, że pompa ciepła, nie wiem, możemy sobie przyjąć na przykład, że jest to dziewięciokilowatowa pompa, potrzebuje dwadzieścia sześć litrów e, przepływu e, w litrach, e, dwadzieścia sześć litrów na minutę, tak?
Połączeniem.
W momencie, gdy e, ta pompa nam da mniejszy przepływ bądź większy przepływ, bo na przykład pozakręcane są rotametry, p-, siłowniki lub termostaty, to woda jest w stanie krążyć w krótkim obiegu przez bufor i powracać z powrotem do e, pompy ciepła.
Można tutaj taką strzałeczkę zrobić.
Tak. I nam krąży ta, krąży nam ta, krąży nam ta woda w krótkim obiegu, nie zakłócając przepływu. E,
Czyli de facto to, co było tutaj, ja sobie wykorzystam to podkreślenie. Ciach i ciach, nie? W momencie, kiedy nie mam przepływu.
tak. W momencie, gdy ta pompa normalnie pracuje, mamy otwarte e, głowice, otwarte rotametry, e, woda płynie sobie praktycznie bezpośrednio e, na urządzenie grzewcze. Dzięki takiemu układowi, w porównaniu do układu równoległego, nie tracimy temperatury w tak znaczącym stopniu, jak tutaj w tym, e, w tym buforze równoległym, tak? Więc e, mamy układ rozsprzęglony, który będzie nam działał zarówno jak się pozamyka, jak się nie pozamyka, z-, jak będzie tu większy przepływ, tu mniejszy przepływ.
Oczywiście zależnie, niezależnie.
Tak.
Ubezpieczamy się też od układu, gdzie mamy te opory duże, bo mamy dodatkową pompkę obiegową.
Tak.
Więc można powiedzieć, że praktycznie wszędzie coś takiego możemy zastosować, czy niekoniecznie?
Wszędzie możemy coś takiego zastosować i w tym układzie jesteśmy również już w stanie zastosować też e, mieszać. Jak jeżeli byłyby na przykład dwie strefy, możemy dołożyć tutaj drugą pompkę, drugą strefę i e, ona będzie działała sobie też e, niezależnie.
Trójnik. Mhm.
Więc jest to bardzo fajny, komfortowy system, e, generalnie, który minimalizuje straty spowodowane e, przez bufor.
W porządku, przechodzimy teraz do ostatniego. Myślę, że najbardziej popularny też układ, który znają instalatorzy, znają też użytkownicy, bo to hasło równolegle, szeregowo nie jest już jakby czymś enigmatycznym, to jest dość bardzo popularnego, wręcz bym powiedział.
Tak.
Wyróżniamy sobie tutaj tak naprawdę układy, układ pierwotny, układ wtórny. Można powiedzieć, że troszkę każda pompa obiegowa pracuje dla siebie, ponieważ tutaj ten obieg ma ten kierunek, tutaj natomiast ta woda krąży w ten sposób. Jest to ta forma też sprzęgła hydraulicznego. Sprzęgło hydrauliczne ma na, za zadanie po prostu oddzielić dwa, dwa układy. Mówię układ pierwotny, możemy sobie tu jedynkę zrobić
Tak.
i układ wtórny.
Jest to układ na pewno bardzo bezpieczny zarówno dla pompy ciepła, jak i dla e, użytkownika, czyli grzej, już dla grzejników, e, podłogówki. E, generalnie pompa pracuje dla swoje parametry, na swój e, parametr i pilnuje sobie obiegu tylko na swoim krótkim. To, co się dzieje za e, buforem, tak naprawdę pompę już za bardzo e, nie interesuje. Możemy zastosować praktycznie każde możliwe sterowanie, zamykać obwody, otwierać. Możemy robić tak naprawdę z takim układem wszystko, a pompa ciepła zawsze będzie nam poprawnie pracować.
Zatem mamy wtedy cztery króćce podłączone do bufora, dwie z pompy, dwie później na wyjście, na wyjście na odbiornik ciepła.
Tak.
Słuchajcie, drodzy Państwo, to jest bardzo też bezpieczny wybór. To jest coś, co jest też mm, znane od wielu, wielu lat i, i, i stosowane.
Tak.
E, Czy jest jakiś taki, który jest najlepszy? Nie, nie bylibyśmy w stanie pokusić się o takie stwierdzenie. E, Każdy z nich ma pewne zalety, każdy z nich ma jakąś taką powiedzmy wadę. E, Natomiast jest to na pewno, myślę, bezpieczny wybór. Ten, ten schemat plus, plus ten. No o tyle, o tyle w tym układzie trójrurowym nie mamy tej, tej, tej straty na podmieszaniu, nie mamy takiego problemu z wyważenia hydrauliczny, wyważenia hydraulicznego. Natomiast to, który z tych układów zostanie zainstalowany u Państwa w domu, w bardzo dużej mierze zależy od pompy ciepła, zależy od oporów hydraulicznych, zależy od tego, co instalator też jakby e, zaproponuje, ponieważ e, no, musimy mieć jakby świadomość, że dla nas najważniejsze jest, aby zapewnić prawidłowe parametry pracy dla tego urządzenia, tutaj kolorem czarnym zaznaczonym, czyli dla pompy ciepła. E, I to jest clue, to jest, to jest jakby nasza, nasza myśl przewodnia.